No, przejechaliśmy wiadukt, ten Bloor Viaduct, i tu jest taki zakręt, rampa na wjazd na Don Valley Parkway. I tu trzecie światło udało mi się tutaj skręcić. Raz, że fazy są idiotyczne, bo jest to droga dla rowerów. Tu jest pięknie, takie zielone miejsce, uwielbiam. Nie tylko fazy są idiotyczne, ale oni tu jeżdżą tak, jakby mieli kołki od szczotek w dupie, za przeproszeniem. Po prostu wszystko robią, żeby nie jechać. Nie? Wloką się ile się da. Niektórym zajmuje 2, 3, 4 sekundy, zanim ruszą ze skrzyżowania, jak się światło zmieni. Jadą o wiele za powoli. Nie ma żadnej werwy w tym. Nie ma jakiejś chęci jakiegoś utrzymania jakiegoś tempa, jakiejś odpowiedzialności dla innych użytkowników drogi, którzy starają się dojechać z miejsca do miejsca dzisiaj, a nie jutro. No, na przykład ta pani tutaj tym, ona już wcześniej, kurde, tutaj ze mną w gumę leciała. Nie wiem, o co jej chodzi po prostu. Szkoła jazdy by się przydała od nowa, coś strasznego. I to ciągle jest tak, nie? Ciągle. Nie umieją oszacować odległości samochodu na jadących z przeciwka. Nie potrafią oszacować miejsca, jeżeli omijają samochody, które są zaparkowane. Nie potrafią oszacować, ile zostawić miejsca tam jeszcze. Nie mają pojęcia, nie mają wyczucia, jeżeli chodzi o gabaryty własnego samochodu. I to nie mówię o jakichś młodych kierowcach, tylko o ludziach, którzy jeździli całe życie. Całe życie tutaj po prostu. Od nastolatka. Bo samochód tutaj bez niego żyć nie można i to już jest od generacji, od czasów przedwojennych, także przecież to oni mają w DNA tutaj już.